Stalker to jedno z najlepiej napisanych uniwersów, mające bogatą historię i oddane community. To nie jest typowa gra z otwartym światem, gdzie zbieramy coraz to lepszy ekwipunek, a fabuła jest tylko otoczką dla rozgrywki. Zainteresowanie grą jest ogromne, chociaż premiera Stalkera dwa to nie do końca to, na co liczyliśmy. Na nowego Stalkera przyszło nam czekać bardzo długo. Ostatnia odsłona z serii, czyli Zew Prypeci, została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku, a sama premiera Stalkera dwa była niejednokrotnie przekładana. Gra miała ogromne problemy produkcyjne i z pewnością nie jest to idealny start, o jakim marzyli twórcy, o czym dowiecie się więcej już za moment. Mimo premierowych trudności potencjał gry jest ogromny i Stalker zbiera swoje pierwsze pozytywne opinie. Zacznijmy od tego, że Stalker dwa to zdecydowanie unikalne doświadczenie, które nie robi za wszelką cenę wszystkiego, aby otworzyć się dla szerokiego grona odbiorców. Na próżno szukać tu ułatwień na każdym kroku i prowadzenia za rączkę. Gra od samego początku doświadcza nas ponurym, postapokaliptycznym klimatem i z każdym kolejnym krokiem utwierdza w przekonaniu, że musimy się mieć na baczności. Akcja Stalkera rozgrywa się na fikcyjnym obszarze wokół czarnobylskiej elektrowni jądrowej zwanym Zoną. Historia katastrofy elektrowni potoczyła się inaczej niż w rzeczywistości. W roku dwa tysiące szóstym czasu gry doszło do tak zwanej drugiej emisji, w wyniku której sarkofag elektrowni uległ zniszczeniu, a strefa wykluczenia poszerzyła się kilkukrotnie. W zonie pojawiły się mutanty, różnego rodzaju anomalie i artefakty, po które wybrali się tytułowi stalkerzy. Świat, po którym przyjdzie się nam poruszać, składa się z dwunastu regionów i jest naprawdę spory. Mowa tu o sześćdziesięciu czterech kilometrach kwadratowych. W grze wcielamy się w bohatera imieniem Skif. Po drugiej eksplozji reaktora w centrum zamkniętego obszaru zrodziło się potężne źródło energii. Naszym zadaniem jest zgłębić temat tego zjawiska, a nieliniowa konstrukcja tytułu odda w nasze ręce dowolność w poznawaniu świata i mierzenia się z konsekwencjami naszych akcji. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pognać prosto przed siebie w nadziei na łatwy zarobek, jednak każdy doświadczony stalker wie, że w niektóre rejony lepiej się nie zapuszczać, zwłaszcza bez właściwego ekwipunku. A szybko zorientujemy się, że jest on na wagę złota. Rozsądne gospodarowanie amunicją, jedzeniem i ekwipunkiem to w Stalkerze zwykła codzienność. Bronie, które znajdziemy po pokonaniu przeciwników, w większości przypadków będą zniszczone, a inwestowanie ciężko zdobytych pieniędzy w naprawę uszkodzonego ekwipunku najczęściej okaże się nieopłacalne. Z każdym oddanym strzałem broń ma większą szansę na zacięcie się, oczywiście w najgorszym możliwym momencie. Podobnie jest z pancerzem. Z każdym uderzeniem zbroja staje się coraz mniej odporna na zagrożenia. Dbanie o stan wyposażenia jest konieczne. Zona to nieprzyjazna człowiekowi strefa, w której trzeba zrobić wszystko, co tylko zwiększy nasze szanse na przeżycie. Jeśli nie będziemy przykładać uwagi do ekwipunku, gra brutalnie da nam o tym znać.
Wysoki poziom radiacji w niektórych lokacjach będzie wymagał od nas odpowiedniego stroju ochronnego, bez którego daleko nie zajdziemy. Oczywiście wyposażenie to nie wszystko. W naszym interesie leży to, aby zadbać również o te ludzkie, bardziej przyziemne potrzeby. Gra prędzej czy później zmusi nas do odpoczynku i będziemy musieli się położyć. Otrzymanie w starciu obrażeń może skutkować krwotokiem, który trzeba będzie zatamować bandażem z gazą. Do tego dochodzi głód, więc od czasu do czasu powinniśmy coś przekąsić. A o tym, że radiację najlepiej zbić mocnym alkoholem, chyba nie trzeba przypominać. Tutaj dochodzimy do pewnej kwestii, która jak dla mnie kłóci się z obecną mechaniką. Niby deficyt zasobów, a przedmioty zostały upakowane wszędzie. Po kilku godzinach zerkam w ekwipunek. Kilkanaście bandaży, osiem granatów, dziesięć medkitów. Zdecydowanie nie jest to hardkorowy Stalker Gamma. Rozgrywka w Stalkerze dwa jest trudna, ale ułatwiony dostęp do kluczowych dla mechaniki przedmiotów jest mocno casualowym rozwiązaniem. G S C Game World ogłosili, że udostępnią niezbędne narzędzia moderom, aby mogli pracować nad usprawnieniem gry. Małe zmiany w balansie na pewno by nie zaszkodziły. Gra wykorzystuje Unreal Engine pięć do tworzenia fotorealistycznych obrazów, dynamiczne światło dobrze je uzupełnia, choć na ten moment nie zawsze. Takiej ilości wizualnych artefaktów podczas rozgrywki naprawdę się nie spodziewałem. Na papierze wszystko wygląda super. Skalowanie wielkości obiektów, rozmieszczenie ich przy użyciu fotogrametrii, animacje stworzone przy wykorzystaniu motion capture oraz ogromna ilość detali dodanych od czasów dema. O ile o cutscenkach nie można powiedzieć złego słowa, to do grafiki można, a nawet trzeba się przyczepić.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони.
Ze światłem dzieją się tu dziwne rzeczy. W cieszeniu się krajobrazami przeszkadza również fakt, że tekstury flickerują jak oszalałe. Ogromne problemy z optymalizacją położą na kolana nawet najmocniejsze karty i nie miałbym nic przeciwko, gdyby premiera tylko z tego powodu została przełożona raz jeszcze, aby twórcy mieli czas to porządnie ogarnąć. Jeśli nie przeszkadza wam rozgrywka, która momentami spada poniżej sześćdziesięciu klatek, to można grać bez problemu, jednak u mnie shooter z takim klatkażem generuje niesamowitą frustrację. Sam design świata jest mroczny i bardzo klimatyczny, tworzy autentyczny świat i szkoda, że wspomniane problemy tak często wybijają z imersji. Większość elementów od dróg po zawalone budynki wyglądają naprawdę dobrze, ale ciężko oprzeć się wrażeniu, że gra jest po prostu nierówna. Zejdźmy ze ścieżki i przebijmy się przez kilka krzaków. Czuć, że coś jest nie tak. To sztywne obiekty, które nie reagują na naszą obecność. Drobnostka, ale będąc szczerym, na premierę spodziewałem się czegoś więcej. Z jednej strony eksplorujemy klimatyczne, ręcznie przygotowane środowisko, a z drugiej strony uderza nas prostota, słaba optymalizacja i błędy. Oczywiście to wszystko w nadchodzących miesiącach może się zmienić, ale otrzymanie produktu w takiej formie zostawia pewien niesmak.
Na szczególną uwagę zasługuje oprawa dźwiękowa, którą Stalker dwa potrafi nieźle przestraszyć. Podziemne bunkry i tunele to zupełnie inny świat, o czym fani serii wiedzą doskonale. To właśnie tu należy zachować jeszcze większą czujność, o czym dobitnie daje nam znać pełne grozy udźwiękowienie. Stalker dwa często prowadzi narrację poprzez dźwięk, od dźwięków deszczu, przez niepokojące ambienty, aż po odgłosy mutantów i wystrzałów, które zostały zrealizowane świetnie. Na naszej drodze spotkamy całe mnóstwo przeciwników, którzy różnią się pod względem zachowania i atrybutów. Odpowiedni wybór broni, amunicji i stylu rozgrywki jest konieczny, aby sprawnie sobie z nimi radzić. Stworzenia, które spotkamy na naszej drodze, serio potrafią być przerażające. Stalker dwa zazwyczaj utrzymuje nas w stanie ciągłego zagrożenia, gdzie wywalenie w panice dwóch magazynków na zmutowane psy może nie być najlepszym pomysłem. Mutanty żyją, polują i przemieszczają się, podobnie jest z ludzkimi przeciwnikami. Dajmy na to, jeśli oczyścimy jakąś bazę, w której osiedlili się bandyci, po jakimś czasie może ona zostać przejęta przez inną frakcję. Systemem A-Life dwa zero twórcy nie chwalili się zbytnio przed premierą. Potrafi on poprowadzić do różnych randomowych wydarzeń, ale na ten moment sprawia wrażenie niedopracowanego i czasem ciężko sobie wytłumaczyć, co kieruje A I. Wrogo nastawione frakcje, bandyci i mutanty to nie jedyne zagrożenia, które spotkają nas w Stalkerze. Świat zony jest pełen różnego rodzaju anomalii, które mogą okazać się równie niebezpieczne. Anomalie powstają dynamicznie w różnych miejscach, co niejednokrotnie potrafi zaskoczyć. Oczywiście z czasem, jeśli spędzimy wystarczająco dużo godzin w grze i bliżej poznamy sposób, w jaki się zachowują, będziemy mogli dość sprawnie poruszać się po świecie gry. Sprawę ułatwiają coraz to nowocześniejsze przyrządy do wykrywania artefaktów. Mimo wszystko na początku warto z rozwagą stawiać kolejne kroki i zawsze mieć w zapasie odpowiednie leki. Stalker dwa posiada cztery zakończenia. Jak twierdzą twórcy, gra jest zbudowana w taki sposób, że nie da się zobaczyć wszystkiego za pierwszym razem i nie chodzi tu tylko o finalne zakończenia. Fabuła nie ogranicza się tylko do wyboru frakcji, a ogromny wpływ na wydarzenia mają nasze decyzje, które będziemy podejmować w trakcie przygody. Wybory i konsekwencje naszych działań absolutnie nie są oczywiste. Mimo najszczerszych chęci, konsekwencje naszych działań niejednokrotnie nas zaskoczą. Główne zadania szczególnie wpływają na przebieg historii, jednak nawet te poboczne, które poznamy dzięki napotkanym postaciom, mogą mieć wpływ na finalne zakończenie. Jeśli zastanawiacie się, czy warto kupić Stalkera dwa, to odpowiedź nie jest taka prosta. Stalker dwa to przede wszystkim wiarygodny, postapokaliptyczny świat, gdzie klimat rozgrywki stanowi najmocniejszą stronę produkcji. Odkrywanie zony to angażujące doświadczenie, któremu towarzyszy uczucie ciągłego niepokoju. Ogromna mapa i charyzmatyczne postaci, które spotkamy w grze, sprawiają, że ciągle mamy ochotę odkrywać nowe obszary zony. Twórców czeka ogrom pracy nad tytułem, a ja nie mogę się doczekać, aby zobaczyć postępy ich prac.
Jeśli materiał Ci się spodobał, polub ten film, a jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi materiałami, subskrybuj TechPolska Gry. Idi swojo darogo, Stalker. Trzymajcie się, cześć!